Później, jak będę wiesz. Turu, tu, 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 tururyru, tururyrum, turu, tu, tum, turum, tum, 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 tururum, tum, tum, tururum, tum, turu. Kotor jest miastem kocim. Jak można się przekonać, chodząc po tych uliczkach. Na przykład tutaj pod kościołem widzimy jednego kota, tutaj sobie łazi drugi. Jeszcze jeden chodził cały czas przy naszym hotelu. No i generalnie obok tego właśnie kościoła mamy sklep, gdzie są pamiątki z kotami, ręcznie robione, do którego zapraszamy bardzo serdecznie. Okay.
A real story of Kotor's cats started in my shop twenty-five years ago. Uh, when I opened my first shop, sports shoe shop, there is a lot of abandoned, hungry and sick cats, and I can't ignore them. I start to uh, take care of them, food, medical care. I, of course, start to have problem with community, why I do that, but I do that.
Mhm.
Uh, there is now so many souvenir shops who sell something about cat, but nobody give them even water. Uh, cat is not famous animal here, only uh, for tourists.
Mm.
Uh, sto- cat story in Kotor is like everywhere else. They are abandoned, they need help.
Mhm.
My name is Daniela, I am a woman who make them famous, and I will do that long time.
Mm. Mhm. And the cat museum is...
Commercial.
Yeah.
It is not cat museum dedicated to my town and my and uh, Kotor's cats.
Mhm.
It's just commercial.
Uh, and it's not because of you, made because of because of your...
I think because of money.
Yeah, okay. Ah, okay, thank you. So.
Mm.
E, jedyny sposób, w jaki mogę przedstawić Kotor, o nie mogę, bo, bo wiercą, ale jakiś taki sposób, w który mogę przedstawić to miasto, e, na którym powiem, że się trochę znam. To jest kąt historyczny. E, pod kątem historycznym to miasto w zasadzie swoje początki bierze jak wiele państw, miast z, z rejonu Adriatyku. Otóż no na początku w okolicach tutaj osadę swoją mieli Ilirowie. Później naturalnie oczywiście przeszło to pod panowanie rzymskie. Było częścią prowincji Iliria, następnie prowincji Dalmacja. Było to z czasem coraz ważniejszym miejscem, portem ze względu na swoją lokalizację.
Kolejno to miejsce przejęli Bizantyjczycy. Po Bizantyjczykach już tutaj w zasadzie to miasto przechodziło z rąk do rąk. Na początku Bułgarzy, później Serbowie, później gdzieś tam przez chwilę Bośniacy, Republika Raguzy, kto jeszcze? Włosi oczywiście. No ostatecznie przez chwilę nawet w, bodajże w piętnastym, no, na przełomie szesnastego siedemnastego wieku Kotor był niezależną republiką, aczkolwiek ze względu na zagrożenie osmańskie poddali się pod, no, pod panowanie weneckie i stało się to częścią Albanii weneckiej. Eee, kolejno w latach bodajże, znaczy tak, w zasadzie to było tak weneckie. Eee, bardzo często, w zasadzie jedyna, jedyna rzecz, która zniszczyła to miasto w międzyczasie, to były trzęsienia ziemi w osiemnastym głównie wieku. Cztery były. E, konkretnych dat nie znam, ale to nie jest istotne. E, no i mm, po Wenecjanach znowu państwo, miasto było najpierw pod panowaniem, yy, znaczy między innymi pod panowaniem francuskim, angielskim, takiego kuratela, yy, rosyjskim. No i po wojnie, w ogóle po pokoju w Campoformio w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym, w Campoformio w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym Wenecjanie oddali to Austrii i e, weszło to w skład koronnego księstwa mm, Dalmacji, Królestwa Dalmacji, które wchodziło w skład właśnie monarchii austriackiej, habsburskiej wtedy jeszcze, jeszcze nie austro-węgierskiej. E, no i po pierwszej wojnie oczywiście przypadło to e, państwu Chorwatów, Słoweńców i Serbów. Później Królestwo Serb Serbów, Chorwatów i Słoweńców, bo to jest kolejność jest ważna. S H S, ale Serbowie na początku. E, no i następnie po tej pierwszej wojnie, e, później oczywiście to była Republika Jugosławii, a podczas drugiej wojny przejęli to z powrotem Włosi. Włosi w ogóle wcześniej przemianowali nazwę na Cattaro, czyli od greckiego bodajże gorący, coś takiego. E, no i właśnie w tym Cattaro e, Włosi urzędowali przez kilka lat, no ale później oczywiście wszystko wróciło do Jugosławii, już Socjalistycznej Republiki, e, jako skład Republiki Czarnogóry. Taka krótka historia, przechodząc się e, uliczkami Kotoru z plecakiem, już jesteśmy przy głównej bramie.
I będziemy dalej łapać stopa w kierunku Trogiru, a pośrednio w kierunku Dubrownika. I nawet tu cieszy nas pewnie Herceg Novi, więc zobaczymy. W każdym razie <laughs> no musimy lecieć przed siebie, żeby mieć jak najmniej na środę, żeby w środę z, jednak do tego Zadaru dotrzeć w miarę wcześnie. Może sobie ogarniemy hotel, może będziemy spać na lotnisku, jeszcze zobaczymy. No ja nie byłem na to przygotowany, ale wszystko jest ok. Myślę, czy sobie kapelusza nie kupić i w sumie zobaczymy, ale chyba nie do końca. Chyba nie jest to to, co dziesięć euro. W Rzymie kupowałem za cztery, więc chyba nie. Proszę bardzo, mamy Clock Tower with the Pyramid. E, co tam pisze? A kind of pillory z siedemnastego wieku. Bardzo ładna wieża zegarowa, praktycznie nie naruszona, tak jak mówiłem. No naruszyło to tylko w trzęsienia ziemi. Turcy nie potrafili zdobyć ani nikt. E, a co ciekawe, w ogóle tam na wzgórzu gdzieś daleko nie widać tego, ale e, jest twierdza Świętego Jana, San Giovanni tak zwane. Wybudowana no, w dużej mierze za czasów Wenecjan. Mm. No i właśnie ze względu na swoją lokalizację e, w ogóle leży <laughs> sama twierdza San Giovanni, która tak jakby no jest wisienką na torcie na tych murach. E, no została mm, leży na samotnym wzgórzu. Nazwa mi się od razu skojarzyła z jakąś baśniową scenerią, na przykład, nie wiem, no z jakąś, e, prawda, fantastyczną książką typu Gra o Tron czy, czy coś w tym stylu. Bardzo fajna, ciekawa nazwa. No i ta twierdza, generalnie nie byliśmy na niej. I to jest główny powód, dla którego trzeba tu wrócić, bo teraz nie pójdziemy, bo wschód słońca jest tak jakby no, no będzie nam przeszkadzał w robieniu jakichkolwiek zdjęć czy widoków na, na Kotor. Więc trzeba tu kiedyś wrócić na twierdzę. W ogóle to słońce teraz na mnie daje, więc muszę się tak zrobić. E, kiedyś trzeba tutaj wrócić, właśnie zobaczyć twierdzę. E, jakbyście się pytali, czemu mam jogurt przy głowie, zobaczcie na mnie. Idę sobie, idę. Kulturalnie, patrząc w telefon, jep. Dlatego jak chodzicie, to nigdy nie patrzcie w telefon. Nawet jeśli szukacie drogi, to nie chuj. W sensie, jak szukacie tej drogi, to szukajcie, ale bez pomocy narzędzi, bo może być słabo. Rozgryzłem sobie język, poza tym jest spoko. A, trzymam, żeby nie mieć jakiegoś guza kurewskiego. Ja, beznadzieja. Jestem głupi.
Tam za nami powinno być widać jakiegoś pana i on od pół godziny nas dzielnie wspiera w szukaniu i łapaniu stopa. Żeby ładnie mieli miejsce. Jest ciężko, bo <laughs> wszyscy są stąd, wszyscy tutaj jadą.
Największym plusem jest to, że się opalimy.
No najmniejszym, bo ja będę miał problemy znowu, tak jak wieczorem.
To jest.
To jest największy minus, że się opalimy. Mogłoby nie być słońca. Tylko dopiero jak dojedziemy czy coś, bo, bo ja nie mogę.
Pobierz kur...
Nie no, ale co mi da kurtka, no stary. Chodzi o łeb głównie. No dobra, także tam jest ten pan, który nas wspiera, gdzieś powinno go być widać.
Nie.
Yy, jest bardzo źle. Nie złapaliśmy nic przez ponad godzinę. Przeszliśmy sobie na najbliższy przystanek autobusowy i prawdopodobnie będziemy tutaj coś łapać. Słońce grzeje niesamowicie. I stwierdziliśmy, znaczy ja stwierdziłem i tak zarządziłem, że jeśli przyjedzie bus stąd do Hercegu, czy gdzieś, znaczy blisko, bo nie mamy już euro. Więc, więc tyle na ile nam starczy, no żeby nas podwiózł. I już się pojawiają pierwsze oparzenia autostopowe, już potraktowane jogurtem. No i zobaczymy, jak to dalej będzie. W każdym razie, no ja jako, że jestem na antybiotyku, który jest fotoaktywny, no to czy jakoś tam jak to się nazywa, w sensie no nie mogę przebywać na słońcu za dużo. I już myślę, że przebyłem za cztery miesiące tego słońca przez te kilka dni, no niestety. No nie udało się stopa złapać, ale jesteśmy w autobusie, więc lecimy do Herceg Novi za trzy euro. Mi została piątka i grosze. I zobaczymy, tam coś może wymienię i wtedy byśmy polecieli na Dubrownik już autobusem. Słabo. W każdym razie mamy widok na zatokę.